Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, a w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw LEGO City 60243. Pochodzi on z roku 2020, wyszedł na pierwszą połowę tego roku i jest naprawdę ciekawy pod względem elementów, a właściwie jednego elementu. Jest to oczywiście ten magnes przyciągający to auto. Jeszcze recenzji na polskim YouTube nie widziałem, więc super, że będę mógł właśnie jako pierwszy przetestować ten mechanizm, bo jest to naprawdę ciekawe. Oprócz tego dostajemy też dwie nazwane minifigurki, mianowicie Sama Grizzlerda i Snake'a Rattlera. Te figurki już chyba w innych zestawach też występują. Z tego co kojarzę, na pewno sam Grizzlerd, Snake Rattler chyba też, tak mi się wydaje. Cena katalogowa tego zestawu to 129 zł i 99 groszy, a tą cenę musimy zapłacić za 212 elementów. Na moim kanale takiej sporej recenzji nie było dawno. Ostatni raz ta terenówka Safari, też sporo set, ale nie aż tak duży jak ten. To jest dopiero taki... Dawno nie było naprawdę takiego. Ostatni to była baza badaczy oceanu chyba, a baza badaczy była jeszcze większa. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj woreczek z przodem. Przód, a i magnes tutaj mamy, ale super. Mamy tutaj już od razu magnes, zaraz sobie go zobaczymy. Woreczek numer 2. 1, instrukcja, woreczek numer 3, arkusz z naklejkami i instrukcja, ale fajna mała. Powiem Wam, muszę Wam powiedzieć w ogóle, że odnośnie tych woreczków, jak już tak wyciągam, pewnie o tym słyszeliście, ale niedługo LEGO planuje podmienić te woreczki, mają to być papierowe woreczki. Jak dla mnie dość ciekawa zmiana, jednak nie chciałbym, żeby tak samo było z polybagami, bo polybagi jednak to ten szelest polybagów jest naprawdę fajny. Dobra, ale wracając do tematu zestawu, to chcę Wam powiedzieć, że widzimy się po ułożeniu. Tak prezentuje się ułożona konstrukcja, w zasadzie w liczbie mnogiej mamy tutaj dwie, nie no, nawet trzy takie spore konstrukcje, do tego dostajemy też cztery minifigurki, a także motor. Teraz sobie to właśnie omówmy. Zacznijmy może od moim zdaniem najciekawszej rzeczy, albo dobre, nie, weźmy od najciekawszej rzeczy, tak jak mówiłem z początku. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj wóz złodzieja, jest to właśnie wóz Wóz, którym porusza się figurka złodzieja. Tutaj mamy jedną figurkę na motorze, a tutaj można wsadzić na przykład złodziejkę. Kształt auta nie jest jakiś nadzwyczajny, ale bardzo mega ładnie wygląda moim zdaniem ten safe. To jest naprawdę super zastosowanie, a jak dostawaliśmy w innych puzzlach taki mały właśnie ten safe, to jest tutaj skryty, ale jako jeden element, tylko to dostawaliśmy, tutaj już jest coś porządnego. No i właśnie tutaj kryje się ten element magnesu. Jest to ciekawe do zastosowania, słyszycie może tutaj taką, tam jest jakaś chyba kulka czy coś magnesowa i śmiesznie właśnie to się rusza, jak tutaj, o, słyszycie. Tutaj ruszamy i to słychać jakby. Ale jeszcze omówmy sobie może to też jest ciekawa sprawa. Ten bulldog występował też w aucie złodziei. Też było to czerwone auto w zestawie, którego teraz wam się wyświetli tutaj zdjęcie. Swoją drogą recenzowałem z pewnym legotuberem ten zestaw i na jego kanale wkrótce, albo już będzie ta recenzja. To się wkrótce przekonacie, bo byłem w mieście pewnego youtubera i odwiedziłem go i zrecenzowaliśmy zestaw, ale to się wkrótce o tym prawdopodobnie dowiecie. Co się kryje w środku. Natomiast tutaj właśnie były dane, żeby tutaj pisało, żeby dać diamenty, tam tutaj dwa, tutaj był jeden, ale zostały mi te zapasowe diamenty i tam te groszki kolorowe, więc pomyślałem, czemu by nie, czemu by tego nie dać tutaj do środka, to nie wyglądałoby źle. Samo auto może właśnie, tak jak mówiłem, nie wygląda zbyt ciekawie, przód też nie jest ciekawy, zderzak też nie jest ciekawy, ale podoba mi się właśnie ten duży safe. Kolejną rzeczą jest ten kładzik, bardzo ciekawie zrobiony, łatwo bardzo, tu z kilku elementów na krzyż raptem, ale zobaczcie, taki bardzo się wydaje właśnie tutaj taki płaski, moim zdaniem to nie wygląda źle, jest bardzo ładny, taki niziutko postawiony, jak najniżej się dało, ze względu na te koła, niżej się już nie dało i powiem Wam, że naprawdę mi się to zdecydowanie jak najbardziej podoba, to zastosowanie, super to jest to właśnie, praktycznie tutaj to jest na 2 na jakoś 8, ileś to właśnie się z 8 studów i to fajnie naprawdę wygląda, a z przodu mamy zderzak w kiepskim dość stanie, ale tutaj ciężko było coś lepszego umieścić. Omówmy sobie może teraz motor, a figurki odstawię właśnie na bok, ale teraz jak już mamy na motorze tą figurkę, to pozwólcie, że szybko sobie ją też omówimy. Motor właśnie jest bardzo ciekawy, jest to moim zdaniem bardzo ciekawie wykonany motor, nie jest to taki najklasyczniejszy motor, dobrze wykonany motor moim zdaniem nie jest zły. Nie wiem, czy słyszeliście, ale z Lego City na następny miesiąc wychodzi też super, super fajny motor, to też się jemu przyjrzymy, bo też to jest taki dość ciekawy odlew motoru. Z przodu natomiast mamy latarkę, która świeci tutaj nam na drogę, najprawdopodobniej właśnie na drogę, tak było chyba to na opakowaniu narysowane, czyli właśnie auta Pojazdy, którymi jeżdżą właśnie złodzieje, są dwa i mamy też dwa policyjne pojazdy. Właśnie teraz sobie omówimy sobie ten drugi pojazd policyjny, bo jeden już omówiliśmy. I tu się właśnie kryje ta cała najciekawsza rzecz, ale do najciekawszej rzeczy pójdziemy później. Znowu w tym przypadku mamy użyte te elementy, czyli te logo, które występowało właśnie w innych zestawach z tej policji. Bardzo moim zdaniem fajne logo, mimo że nigdy nie byłem fanem policji, to jest tej z początku 2020 roku. Lepsza moim zdaniem była ta z 2018 górska policja, to było naprawdę coś. Ale powiem Wam, że bardzo ładnie wyszedł ten samolot. Ja lubię helikopter, przepraszam. Ja lubię bardzo dobrze zrobione helikoptery, a ten naprawdę w firmie LEGO się udał. Tutaj bardzo ładnie jest. Lubię właśnie ten typ helikopterów. Moim zdaniem ulubiony typ helikopterów, właśnie mój ulubiony, najlepszy, który ma tutaj taki tył. Tutaj jeszcze niektóre były kiedyś z otworem, na przykład ten z górskiej policji, ale tutaj to jest taki odlew, w którym się nie dało tutaj zrobić już otworu żadnego. Natomiast właśnie mamy też te śmigła. Fajnie, że są zakończone tym elementem, bo bez tego by było trochę słabo, a już były zestawy, w których nie było takiego czegoś, tylko kończyło się właśnie na takim elemencie, które jest często stosowane jako podstawa ogniska, często w zestawach City. No i jak widzicie, możemy sobie kręcić tym śmigłem. Tutaj jeszcze w niektórych zestawach były w tym miejscu naklejki, ale ja się nawet cieszę, bo nie chciało mi się już by naklejać naklejek. Co my tutaj jeszcze mamy? Moim zdaniem to już wszystko, co jest ciekawe w tym helikopterze, jednak oczywiście spokojnie pamiętam, żeby zaraz to omówić. Zajrzyjmy sobie jeszcze do środka. No i środek nie jest nadzwyczajny, ale fajnie, że mamy miejsce, żeby tutaj ktoś usiadł. Tam też można kogoś wepchnąć, ale to już tak nieprofesjonalnie, raczej LEGO tam nie zrobiło w celu, żeby tam jeszcze ktoś wszedł. I teraz zamontuję to z powrotem i przejdziemy do najciekawszej rzeczy, nie da się ukryć. Zaraz Wam to pokażę, a później jeszcze pokażę Wam w zwolnionym. No to dobra, zobaczmy, jak to wyjdzie. Spróbuję tak przelecieć tym, żeby to się... Zobaczymy, czy się załapie. Już próbowałem wcześniej i się nie dało, ale może teraz się uda. I... Nie, lepiej tak normalnie, ale patrzcie, jak fajnie tutaj się łapie. Możemy później teraz sobie to oczywiście odczepić i gdzieś w takiej odległości już to przejdzie nam. Fajnie, fajnie, naprawdę to fajne zastosowanie. No i oczywiście możemy sobie unosić ten pojazd i on jest trwały, zobaczcie. No nie, dobra, <laughs> przesadziłem trochę, ale w każdym bądź razie sporo on wytrwał, ten pojazd. Bardzo mi się podoba ta funkcja magnesu. Oby to było jak najczęściej stosowane w zestawach LEGO City, bo był to naprawdę dobry pomysł.
Proszę bardzo, tutaj właśnie mamy te dwie nazwane figurki, czyli jeśli dobrze pamiętam, sam Grizzlerd i ten Snake Rattler, jakoś tak, chyba to tak było, nie pamiętam. W każdym bądź razie właśnie, tak jak mówiłem, chyba z tymi figurkami już się gdzieś spotykaliśmy w jakichś zestawach, ale nie pamiętam teraz takich i nie zamierzam na razie wyszukiwać takich informacji. W każdym bądź razie zobaczmy sobie może najpierw figurkę dobrej strony, czyli policjanta. Zobaczcie, ma on ten kask, nie całościowy, który tutaj na szyję nachodzi, tylko ten trochę inny, bardzo fajny kask. Często występował już w zestawach. Pan ten ma też wąs tutaj. Co prawda nie ma tutaj za bardzo, on widać, że jest jakiś taki smutny, nie wiem dlaczego, ale tak. Alternatywnej buzi też niestety, niestety, ale nie ma. Natomiast tors to jest takie, jak ta właśnie cała policja. Tutaj niczym się nie wyróżnia ten tors, takie były właśnie w całej tej policji 2020. Tutaj nic nowego nie ma, no i oczywiście spodnie granatowe. Tutaj mamy natomiast figurkę złodzieja, czy jakkolwiek by to nazwać, bo to po prostu jakaś negatywna strona tego zestawu, może tak to ujmę, bo to nie musi być oczywiście złodziej, nie musiał okraść, mógł zrobić napad, nie wiem, w każdym, <laughs> nie będę w to wnikał, może było gdzieś lego City Adventures, ale nieważne. Tutaj mamy właśnie ten ciekawy kapelusz, kapelusze zawsze w LEGO ciekawa sprawa. No i co on ma za fajną buzię, jakby to był jakiś pirat, zobaczcie. Ma on też tutaj lekki zarost, no i taki uśmiech lekki też można powiedzieć. Bardziej to chyba się cieszy, że mu się udało coś ukraść. Tak przynajmniej podejrzewam. Ma on też tors dość ciekawy, jest to jakaś bluza, widać tam jakieś pasy, różne tego typu rzeczy. Ma też on tutaj coś tam na szyi, nie wiem co to jest, z tyłu też jest lekko zadrukowane. Jest tutaj taka jakby litera S, tak, to będzie jakoś tak. I on ma też, ma on brązowe rękawiczki, w ręce trzyma czerwony łom i także brązowe są jego spodnie. Jeszcze zostały nam do omówienia dwie figurki, trochę mniej ważne dla tego zestawu, ale też są ciekawe. Jest to ta pani złodziejka, która niczym się nie wyróżnia raczej. Buzia znana, włosy znane, tors znany z zestawów z złodziejami, to jest bardzo znana sprawa. I oczywiście czarne spodnie, czyli klasyka. No nie, ze spodniami to wszędzie jest klasyka raczej. I teraz mamy jeszcze jedną figurkę, tutaj w tym przypadku policjantkę. No i właśnie mamy tutaj już taki kask, ale całość tutaj co taki bardziej klasyczny. Szyba fajnie, że nie mamy tej takiej przyciemnionej, tylko tą taką przezroczystą, lepiej to wygląda zdecydowanie. No i mamy dość ciekawy tutaj torsik, no nie dość ciekawy, <laughs> nie jest ciekawy wcale, niestety, nie oszukujmy się. Z tyłu też zadrukowałem, tutaj nie ma co tłumaczyć z tym torsie, tutaj widać jakaś jest odznaka, jakiś tutaj telefon, jakiś pas, czyli tak to LEGO robi z policjantami w LEGO. Tutaj mamy też spodnie granatowe, drugi raz już występują spodnie granatowe. No i ma ta pani w rękach kajdanki, podobnie jak ten pan. Naprawdę nie ma tutaj zbytnio jakichś tutaj rzeczy do omawiania, jeśli chodzi o te figurki dwie. Natomiast tutaj, jak już mówiłem, jest ciekawie, a zwłaszcza właśnie ten Ten złodziej, no bo figurka sama Grizzlarda, tego policjanta, wcale nie jest taka ciekawa, nie oszukujmy się. Fajną, fajną ma buzię, dość rzadko spotykaną, ale tak to nie ma nic ciekawego. Teraz przejdźmy do podsumowania. Cieszę się, że znalazłem czas na otwarcie tego wspaniałego zestawu, bo jakoś ostatnio zwlekałem, żeby ten zestaw otworzyć, a teraz w końcu mi się wydaje, że jeszcze bym go długo, długo nie otworzył, gdybym się w końcu nie zdecydował. No i naprawdę nie żałuję, że go sobie otworzyłem. Naprawdę to jest super secik, ale czy ja mam go Wam polecić? Więc powiem tak. Jeśli ciekawi Was konstrukcja samolotu i ten cały patent, to tak, ja na pewno nie żałuję kupna i polecam Wam jego kupno, ale jeśli jakiś ten patent Was nie interesuje i samolot też, znaczy helikopter też jakoś za ciekawy dla Was nie jest, to tutaj nic nadzwyczajnego nie ma i czego się spodziewać po policyjnych zestawach. Ja mimo wszystko jako cenę końcową wystawiam. Mogę... Nie no, zaniżę chyba za mało szczegółów, jeśli chodzi właśnie o... Moim zdaniem mogło być trochę więcej szczegółów, nawet w tym autku. Wiem, że to ciężko tutaj powiedzieć o szczegółach, ale mogło być troszkę lepiej. Helikopter jest wykonany dobrze, więc myślę, że za całość dam 9,5 na 10, bo naprawdę jak spotkacie tak jak ja za cenę 70 zł w Biedronce, to jest naprawdę dobra cena, ale 120? Trochę mniej, ale cały czas jest dość warte. Nie wiem, sami zdecydujcie, czy chcecie mieć ten zestaw. Ciężko mi teraz już sam się pomieszałem, czy mam go Wam polecić, rekomendować, czy może nie. A ja już Was na dzisiaj żegnam. Pa!